Cześć siemanko, ja jestem Szturm522, a to jest dzisiejszy sklep Fortnite, dokładnie z dnia 6 drugiego miesiąca 2021. Sklep mamy za 4 sekundy, zostawcie subika, łapeczkę w górę. I co? Ja już was zapraszam do sklepiku. I mamy nową emotkę.
Wanna see me do my dance?
A, czyli tą TikTokową bardziej.
Don't disrespect me and my mans. Whole lot of choppers on you. Scram, we just putting dollars on your head.
Okej. Huragan. Błyskawice. Burzowy błysk. Oko burzy. Turbulencję. Paczuchę. Pakera. Bąbelkowy latacz. Pudełkowy pobijak. Mamy fortunę grozy. Omen grozy. Kilowy wyroczeń grozy. Szmaciankę. Kolbę. Kot zielony. Zośkę. Strzał z palców. Poranna kawa. Mamy wszystkich tutaj tych klubowych, no wiecie, o co chodzi. <laughs> Tutaj też mamy te emotki drużynowe. A więc no, tutaj mamy tych sędziów. No, mamy cały czas Snake Ace'a. Mamy jeszcze pakiet Jokera, który się śmieje ostatni, oraz ekipę Fortnite. Pamiętajcie o wpisywaniu kodu ICONICRR w sklepie. A ja już wam dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się i cześć!